Bus wypełniony przyborami szkolnymi, słodyczami, odzieżą i środkami czystości wyruszył w piątek z Koszalina na Wileńszczyznę. Pierwszym przystankiem było Centrum Kultury w Rudziszkach. Trafiły tam książki dla dzieci i dorosłych oraz encyklopedie.
Dobrze. To jest Tadzia miód, słuchajcie.
Większość darów przekazana została polskiej szkole w Jęczmieniszkach. Zbiórka prowadzona była przez pół roku. Pomogło miasto, darczyńcy indywidualni, firmy i instytucje oraz organizacje pozarządowe, między innymi Stowarzyszenie Viva My i Eskadra Paralotniowa Koszalin. Szkoła Czaplówka przekazała sprzęt sportowy, diecezjalna Caritas pięćdziesiąt tornistrów z wyposażeniem oraz żywność. W zbiórkę włączyli się też nauczyciele i uczniowie piątego i drugiego liceum ogólnokształcącego.
Mamy te zeszyty, środki do pisania, środki czystości, słodycze, tak, to są nasi kochani uczniowie.
A to tam w kartonach.
Czujemy się lepiej, bo wiemy, że wy jesteście i jeżeli potrzebujemy tej pomocy, to mamy do kogo się zwrócić. I to jest po prostu fantastyczne. To nam po prostu dodaje sił, dodaje skrzydeł i, i po prostu no, chcemy nadal krzewić tą polskość, chcemy nie stracić tego języka, nie stracić tych swoich korzeni.
I wy jesteście, brzydkie słowo, ambasadorami i my też chcemy tym być. Wierzcie Państwo, że u nas jest, są tysiące ludzi, którzy na telefon, na krzyk będziemy reagować, na pomoc.
Oddalona o trzydzieści kilometrów od Wilna szkoła w Jęczmieniszkach kształci uczniów od pierwszej do dziesiątej klasy w języku polskim. Uczęszcza do niej sześćdziesięcioro uczniów. Jest też oddział przedszkolny.
W okresie też jest inny alfabet, więc z tego korzystają.
Wszystkie przedmioty są wykładane w języku polskim, tylko język litewski jako państwowy. Wiele dzieciaków z rodzin mieszanych, i Ukraińców, i, i Litwinów, i, i bardzo, bardzo różnie.
Czasem, kiedy otrzymujemy nawet jakąś pomoc i w tym pudełku jest włożona kartka, pocztówka, nie? I później nasze rodziny odpisują z powrotem do Polski te pocztówki. To jest taki no, bardzo silny i duży sentyment.
Koszalińskie Stowarzyszenie Pomocy Polakom ze Wschodu pomaga od blisko trzydziestu lat. Wspiera rodaków mieszkających na Litwie, Ukrainie i Białorusi. Tegoroczny transport darów sfinansowała firma Nordglass i diecezjalna Caritas.